Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie unboxing zegarka Tommy Hilfiger kupionego na OLX za 200 zł. Normalnie kosztuje 500. Sprzedający zapewniał, że zegarek jest oryginalny. Zobaczymy to sobie. Dobra, odpakujmy go sobie. W razie czego będziemy mieli dowód, że jakby się coś nie zgadzało. Widzimy, dobrze zapakowany, odebrany w paczkomacie. Dobra, kartonik. O, bardzo leciutkie. Zobaczymy, czy coś w ogóle jest. Dobra. Otwórzmy go sobie. Zapakowany w pudełeczko. Dobra, jest Tommy Hilfiger. I macie model 1791273 U2. Kod kreskowy. Tutaj 5719. Na pudełku nic więcej nie ma. I tutaj paragon 200, tam 4 zł. Dobra. Tak się prezentuje zegarek. No, w sumie wygląda, że wszystko jest z nim ok. Nie ma żadnych śladów użytkowania. I pasek widać, że chyba oryginalny. I wieczko też chyba oryginalne. I widzimy, działa. No, jeszcze pokażę wam, jak się prezentuje na ręce. Że wszystko ok, jak widać. Czasami okazje na OLX-ie się zdarzają. No, załóżmy go sobie. Kurczę, jest strasznie tutaj ciężko go założyć. O, na tą dziurkę może być.
Dobra, tak się prezentuje na ręce. Całkiem spoko. Tylko że nie polecam Wam tych ogólnie zegarków modowych, bo słabe mają mechanizmy. Chyba że ktoś nie ma co z pieniędzmi robić, no to może sobie kupić taki modowy, tam z Armaniego albo z Tomiego. Ale ogólnie jakieś inne firmy najlepiej wybierajcie, Seiko albo Casio. Takie, które się zajmują robieniem zegarków. Także zakup udany. Do następnego razu, trzymajcie się, hej.